Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w poniedziałek dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Rozpoczynamy, kochani, nowy tydzień. Energia dzisiejsza to siódemka, no a księżyc znajduje się w znaku barana. Powiedziałabym, że takie energie dość sprzeczne, tak? Siódemka to czas, kiedy bardziej szukamy jakiegoś takiego spokoju, chwili dla siebie, potrzebujemy w ogóle tego czasu dla siebie, może więcej refleksji gdzieś tam do nas dzisiaj przyjdzie. Będziemy skupieni na naszym zdrowiu, być może będziemy się chcieli czegoś nauczyć. Na pewno y, możemy ewentualnie też zajmować się jakimś hobby, o ile to hobby no, jest takie właśnie bardziej y, gdzieś tam powiedzmy spokojne, tak? Nie obarczone jakimś dużym y, ryzykiem. No i generalnie właśnie to jest taka energia, kiedy raczej szukamy samotności, odsuwamy się od innych ludzi, no i właśnie w związku z tym w tej samotności można się czegoś uczyć, właśnie można, można uczyć się na przykład języka obcego, można jakiś kurs robić, ale taki właśnie, no powiedzmy na przykład internetowy, online, kiedy jesteśmy um, sami. I bardziej właśnie um, niż rodzina, niż ludzie obok nas, niż nasi przyjaciele, bardziej jesteśmy gdzieś tam w swojej głowie, w swoich myślach, wyciszamy się. No i taki właśnie czas. No jak widzicie, kompletnie odrębna i właściwie nie tyle nawet odrębna, co przeciwstawna energia do księżyca w Baranie, który dodaje nam optymizmu, entuzjazmu, w którym to chcemy poznawać nowe rzeczy, nowych ludzi, chcemy wchodzić w nowe przedsięwzięcia, rywalizujemy chętnie, chętnie też podejmujemy ryzyko i chcemy się wykazać, chcemy być zauważeni. Jeżeli wchodzimy z kimś w dyskusję, to jesteśmy bardzo, no, nawet można powiedzieć, rozdrażnieni i bardzo mocno bronimy swojego zdania, prowokując przeciwnika, no i my też oczywiście możemy się dać łatwo sprowokować. Więc no, kompletnie inne energie. Jak się, jak się to zrealizuje w Waszych konkretnych przypadkach, no zobaczymy. Pewnie w zależności od tego, kto jakie ma aspekty w swoim kosmogramie i w jaki sposób ten księżyc będzie na niego oddziaływał. Moi kochani, przechodzimy do kart. Jeżeli chodzi o barana, baran ma dzisiaj królową mieczy, czyli na pewno moment na właśnie przygotowywanie jakichś planów, jakichś strategii, tak, rozmyślania nad pewnymi tematami, szukania jakichś rozwiązań. Królowa mieczy to bardzo osoba inteligentna, osoba taka, która się posługuje właśnie analizą, logiką, tak? Nie daje się zwieść pozorom, ona widzi prawdę i jeżeli ktoś chce ją oszukać, to bardzo szybko te kłamstewka, mniejsze, większe, wychwytuje.
Więc w ten sposób. Jest oczywiście uczciwa, tak jak powiedziałam, jest asertywna, jest błyskotliwa, więc tak dzisiaj, drogie baranki, możecie się czuć. No ewentualnie, gdyby to miało być odwrócone w drugą stronę, to możecie dzisiaj mieć do czynienia z taką osobą i wtedy warto mieć to na uwadze. Warto też rozumieć, że ktoś może w stosunku do Was być bardzo mocno zdystansowany, chłodny, wręcz można powiedzieć zimny, tak? Nie okazywać uczuć, działać poprzez umysł. A dla Was, drogie baranki, dodatkowa karta to cele. Wyznacz sobie cel, zapisz go i pochwal się wynikami. Małe kroki prowadzą do wielkich czynów. No i kochani byczek, byk ma dzisiaj dziewiątkę buław, czyli wygląda na to, że będziesz, drogi byku, czuł zmęczenie, przepracowanie, przesilenie. No mamy dopiero poniedziałek, więc nie wiem, czy to jest kwestia tego, że nie możesz wpaść na tory właściwe jeszcze, czy to kwestia tego, że rzeczywiście po tym weekendzie być może masz jakieś zaległości, chcesz bardzo dużo rzeczy naraz zrobić, tak? Więc mogą się pojawiać jakieś trudności, jakieś przeszkody, ale może po prostu zbyt wiele naraz bierzesz na swoje ramiona, na swoje barki i przez to właśnie to poczucie tego przeciążenia, odpowiedzialności nadmiernej być może za wiele rzeczy. Warto tutaj jakby tak samemu troszeczkę się zdyscyplinować, wtedy jest większa szansa, że dużo zrobicie, tak? Bo to jest energia buław i tutaj można wiele rzeczy zrobić, tyle tylko, że trzeba byłoby sobie to po prostu poukładać i w jakiś sposób być może z czegoś zrezygnować, bo na pewno nie wszystko i nie naraz, bo wtedy to przeciążenie od razu poczujecie. Natomiast jeżeli faktycznie stopniowo jedna rzecz zaczynamy, kończymy, następny temat, zaczynamy, kończymy i tak dalej, i tak dalej, to rzeczywiście tutaj dużo można zrobić. Byleby nie, nie było takiego chaosu, kiedy <clears throat> rozpoczynamy jeden, drugi, trzeci temat, niczego nie kończąc. Tak czy inaczej, wieczór na pewno poczujecie się mocno zmęczeni, no i myślę, że warto poszukać wtedy jakiegoś relaksu, jakiejś chwili dla siebie. Być może w waszym życiu dopiero wieczór zrealizuje się ta energia siódemki, czyli właśnie ten, to szukanie tego spokoju, relaksu. Być może w ten sposób. Wskazówki dla Was. Proś o rady. Bóg wyjdzie naprzeciw każdej Twojej potrzebie. To dla byka. Kochani bliźnięta. Bliźnięta mają dzisiaj rycerza pucharów, czyli wydaje się dzień bardzo miły, przyjemny, tak? Możecie tutaj jakieś propozycje otrzymać, możecie jakieś zaproszenie otrzymać, a może, może propozycję jakiegoś spotkania, czy randki, czy jakiegoś romantycznego ewentualnie spotkania, tak?
To jest też taka energia, kiedy my gdzieś tam szukamy, rozmyślamy, zastanawiamy się, co jest dla nas idealne, co nam najbardziej odpowiada, czego potrzebujemy, tak? Gdzieś tam takie właśnie, być może w tej siódemce właśnie rozmyślanie i ustawianie jakichś priorytetów, ustawianie jakichś swoich ideałów. Trochę to jest takie oderwane od rzeczywistości, tak? Bo jak to w pucharach, troszkę gdzieś tam e, nasze myśli mogą uciekać, szczególnie przy tej siódemce właśnie tak może być. Ale oczywiście równocześnie ta karta mówi o bardzo miłym, przyjemnym dniu, kiedy wokół jest taka dobra atmosfera, my też gdzieś w tą dobrą atmosferę chętnie wchodzimy. No i myślę, że troszkę tego rozmarzenia no, nie przeszkodzi, natomiast rzeczywiście może tutaj przyjść do Was jakaś, jakaś propozycja, jakieś zaproszenie, być może gdzieś tam na przyszły czas, ewentualnie może jakieś decyzje będziecie podejmować, ale jeżeli to właśnie związane z relacjami, z uczuciami, z emocjami. I warto też zastanowić się nad swoimi jakimiś głębokimi motywacjami, bo to też dobry czas, aby sobie tutaj właśnie coś być może samemu odpowiedzieć na jakieś pytania. Cierpliwość. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcać rzeczy dobre dla wielkich. No i moi kochani, raczek. U raka dzisiaj wieża, więc drogi raku, no warto byłoby zachować ostrożność, to po pierwsze, bo w wieży zawsze coś może się nagle stać, tak, jakiś taki kryzys, wstrząs, zniszczenie, tak, coś się sypie, pękają jakieś mury. No fajnie, jeżeli pękają mury, które nas ograniczają i wtedy można powiedzieć wręcz nawet można doznać takiego olśnienia, czy też jakiegoś wyzwolenia z jakiegoś właśnie ze zniewolenia, kiedy wychodzimy z tego zniewolenia. Ale bywa tak, że niestety no, w nasze życie wchodzi kryzys, tak, bo coś się rozpadło, posypało. No i to jest dla nas zaskoczenie, jesteśmy zdezorientowani i w tej karcie ważne jest, żeby właśnie reagować i podejmować własne decyzje, nie bać się zmian, bo jeżeli my nie pójdziemy za tymi zmianami właśnie, będziemy to czuli gdzieś tam podświadomie, z tyłu głowy, jakieś powiedzmy będziemy mieć pogłosy, ale nie pójdziemy za tą energią, będziemy się kurczowo czegoś trzymać, no to właśnie wtedy przychodzi wieża i wprowadza w nasze życie chaos. A często jest tak, że my jesteśmy w stanie zapanować nad tym chaosem, właśnie uprzedzając jak gdyby naszymi własnymi decyzjami, uprzedzając ten moment, tak? Czyli po prostu podejmujemy decyzję o jakiejś zmianie, bardzo poważnej zmianie w naszym życiu. Odkrywanie dla raka. Wsłuchaj się w swoje życie, właściwa ścieżka ukaże się sama. No może właśnie trzeba tutaj coś odkryć dla siebie.
Siódemka pucharów, kochani, dla lwa, więc lew też dzisiaj będzie rozmarzony. Będziesz, drogi lwie, fruwał sobie i myślę, że dość, dość wysoko od ziemi, oderwany, oderwany od rzeczywistości. To jest takie troszkę bujanie w obłokach, fantazjowanie. Często niestety też e, życie w złudzeniach, kiedy my zamiast faktów, no właśnie zaczynamy wierzyć w jakieś fantazje, w jakieś złudzenia, w jakieś iluzje. Dajemy się tak troszeczkę samemu oszukać, bo to, bo to często też tak wygląda. Być może macie jakieś bardzo duże oczekiwania, które nie są realne w danej sytuacji i jeżeli, jeżeli jak gdyby no nie ukrócicie na czas tego, nie, nie, nie ogarniecie jakby tego, nie, nie ukierunkujecie w jakiś właściwy sposób, to możecie po prostu stracić coś, tak? Bo, bo jeżeli my, wiecie, wierzymy w coś takiego bardzo nierealnego, to czujemy się po pierwsze rozczarowani, po drugie tracimy z oczu to, co jest ważne i to nam niestety gdzieś tam od nas odchodzi, odpada, tak? Zostajemy bez tego. Czasem to jest takie trzymanie kilku srok za ogon, tak? I wydaje nam się, że wszystko będzie nasze. Na finał tracimy wszystko. Więc no tutaj takimi ostrzeżeniami należałoby się przejąć. Natomiast czasem ta karta mówi po prostu o tym, że pojawiają się jakieś nowe tematy dla nas, jakieś nowe zainteresowania, nowe pragnienia, coś robi na nas jakieś duże wrażenie. No ale tak jak powiedziałam, jest to kilka rzeczy i my na razie póki co nie potrafimy żadnej podjąć decyzji. Ulga. Wypłacz się porządnie. Smutek jest bramą do głębi twojej duszy. No i moi kochani, panna. Panna ma dzisiaj kartę śmierci, a więc karta dużych zmian. Z pewnością transformacja jakaś tutaj może nastąpić, tak? Więc będzie taka sytuacja, kiedy dochodzimy do punktu, do takiego muru powiedzmy, gdzie dalej tak już być nie może. Musi nastąpić jakaś zmiana, najczęściej to jest zmiana taka dość duża, bardzo spektakularna często, czyli tak już być nie może, tak jak powiedziałam, musi coś się zmienić. Czasem to jest zakończenie, odcięcie i wtedy mówimy zakończ coś, pozwól temu odejść, nie trzymaj na siłę się czegoś starego, posprzątaj, zrób miejsce dla, dla nowego. No i po prostu yy, nawet często jest tak, że to boli, więc trzeba odżałować, trzeba jakby yy, pozwolić na to, zaakceptować ten nowy stan, ale równocześnie ta karta właśnie mówi o tym, że my możemy przeżyć też taką transformację, kiedy jakby rozwijamy skrzydła, kiedy jesteśmy w stanie wyjść z jakiegoś ukrycia, zrzucić z siebie jakieś maski, pokazać światu nowe ja, nową swoją osobę. Więc no, bywa, że w tej karcie coś tracimy i coś się kończy bezpowrotnie, ale bywa, że coś zyskujemy, coś kompletnie nowego. To jest nowy etap życia z pewnością. No i karta dla Was to osiągnięcia. Goń za swoimi marzeniami, będziesz zaskoczony, dokąd Cię zaprowadzą. Kochani, waga. Waga ma ósemkę pucharów, więc karta, która mówi o odejściu, odsunięciu się, odwróceniu się od miejsca, od sytuacji, od osoby, od osób, które w ogóle już nam nie grają jakoś, nie spełniają nas, nie współgrają z nami. Tak? Jesteśmy no, znudzeni, zniesmaczeni, w jakiś sposób zrezygnowani, tak? Bo coś się nie układa po naszej myśli i wycofujemy się. Coś po prostu nie gra. Musimy już odejść, bo czujemy, że ani chwili dłużej w ten sposób nie chcemy żyć, nie chcemy tutaj być. Czujemy się samotni, czujemy dużo rozterek w środku, ale to jest właśnie to taka kropla ostatnia, która przelewa czarę goryczy i nie ma już odwrotu, tak? Nie patrzymy na to, że właściwie nie wiemy, dokąd idziemy. Rzucamy wszystko i idziemy. Po prostu szukamy nowej drogi, bez żadnego przygotowania. To są zazwyczaj takie nagłe decyzje. No i karta dla Was, mądrość. Nie staraj się kontrolować wszystkiego. Zaufaj mądrości boskiego planu. To dla wagi. No a z kolei Skorpion, kochani, w karcie, w karcie kontaktów bardzo intensywnych, czyli ósemka buław. Dużo się tutaj powinno dziać u Ciebie, Skorpionie, dzisiaj. Dużo, dużo zmian, szybkich takich zwrotów akcji, tak? Ty też powinieneś dzisiaj poczuć duży przypływ energii, taką inspirację wewnętrzną. Karta oczywiście też informacji, które do Ciebie przychodzą, które Ty dalej przekazujesz, szukasz jakiejś informacji ewentualnie, coś wychodzi na jaw, tak? Tutaj jakieś rozmowy, jakieś telefony, czaty, pisanie, ja, różne formy kontaktu, ale raczej takiego nie właśnie face to face, tylko wszystko, co odbywa się mm, online zazwyczaj. Generalnie radosny dzień, tak, dla, dla Was, Skorpiony. I tutaj, tak jak powiedziałam, będą rzeczy dziać się szybko, zmieniać się sytuacja będzie bardzo szybko. Można również spodziewać się tu jakiejś krótkiej podróży, jakiejś takiej niedalekiej, no i też jakichś ewentualnie krótkich romansów namiętnych, tak, takich wybuchów namiętności, to też tutaj się może zadziać. Poparcie. Zaoferuj komuś swe poparcie, czerp radość z udzielania pomocy innym.
No i strzelec, kochani. Strzelec ma dzisiaj dwójkę mieczy, czyli karta mówiąca o pewnego rodzaju blokadach, tak? Więc na coś się, drogi strzelcu, zamykasz, czegoś nie chcesz widzieć, czegoś nie chcesz słyszeć, nie chcesz zdać sobie z czegoś sprawy, tak? I to jest takie blokowanie. Nie podchodź do mnie, nie mów tego, nie pokazuj mi czegoś, tak? Ja wolę żyć w jakichś złudzeniach, nie chcę widzieć tej prawdy, bo jakby boję się ciężaru tego, boję się tego, co zobaczę. I to są właśnie te strachy, lęki, blokady, które powodują, że my uciekamy od rzeczywistości. A z drugiej strony często też jest tak, że wyobrażamy sobie jakieś niebezpieczeństwa, jakieś, jakieś, wiecie, czarne scenariusze, których tak naprawdę nie ma. One mogą nadejść w każdej chwili, no ale to w, tak w życiu jest, tak, że wszystko się może zdarzyć, ale my sobie tutaj już właśnie wyobrażamy te negatywy. No mam nadzieję, że strzelec szybko się upora z tą energią, zrzuci opaskę z oczu i odważnie stanie do tego, żeby się skonfrontować z, z sytuacją daną, czy z jakąś informacją daną, tak, aby zacząć działać, żeby jednak coś zrobić, tak, bo tutaj no, jest takie niezdecydowanie w tym i taka też niechęć do tego, aby cokolwiek robić, czy niewiedza, co się powinno zrobić, tak, więc odcinamy się od tego, aby nie być zmuszonym niejako do decyzji. Niezależność. Decyduj za siebie, korzystaj z prawa wyboru. No właśnie, drogi strzelcu, czyli zrzucamy tę maskę, tę, tę opaskę z oczu, tak, i korzystamy z prawa wyboru i decyzji. To jest bardzo ważne. No a moi kochani, Koziorożec ma dzisiaj trójkę buław, czyli karta, która mówi o działaniu, o nadziei dużej, o tym, że idziecie, koziorożce, do przodu, macie się właśnie, yy, macie jakby dokonać kolejnego kroku i bardzo dużo właśnie tu jest takiej energii działania, aktywności. Coś już się zaczęło, tak, bo tutaj już ten pierwszy krok, tak jak powiedziałam, został wykonany, czas na kolejny. Jest tutaj duża szansa na powodzenie, gdzieś tam na horyzoncie właśnie widać dobre perspektywy. No i myślę, że można odczuć taką ulgę, że zakończył się czas jakichś niepowodzeń, być może jakiegoś takiego, jakichś takich przeciwności losu, które Was spotykały z różnych stron, być może jakieś, jakieś um, nadchodziły dziwne sytuacje. Teraz powinno się wieść Wam lepiej. To jest zdecydowanie właśnie na to nadzieja i mam nadzieję, że z tego wykorzyst- tej, z tej energii skorzystacie. Postanowienia. Szanuj to, co dla Ciebie najważniejsze. Jeśli nie istnieje bezwzględne nie, nie ma również, przepraszam, bezwzględne tak, nie ma również nie.
Tak. No i kochani, to był Koziorożec, Wodnik. Wodnik ma dzisiaj cesarzową, czyli kobieca władza, kobieca energia, zdecydowanie taka obfitość też, płodność, tak, dobrobyt. To, to jest karta, kiedy my chcemy się otaczać pięknymi rzeczami, przebywać w pięknych pomieszczeniach, cenimy luksus, elegancję, wszystko to, co najlepsze chcemy, aby było właśnie dla nas. No i oczywiście to jest też karta takiego bezpieczeństwa materialnego, które jest dla nas bardzo ważne i powodzenia w ogóle w interesach, tak? Bo to też są, to jest też decyz-, decyzyjność w cesarzowej, karta decyzyjności. Ale przede wszystkim właśnie ten komfort, to poczucie piękna również, tak? Tego luksusu, tego szukamy. Jest to oczywiście dobry dzień na to, aby zadbać o urodę, zadbać na przykład iść do fryzjera, do kosmetyczki, na masaż, iść do jakiejś wykwintnej restauracji eleganckiej, coś dobrego zjeść, tak? Jakby tymi takimi doczesnymi rzeczami się cieszyć, bo to nam faktycznie dzisiaj da radość. Świadomość. Umacniaj świadomość chwili obecnej. Sens życia, który poszukujesz, tkwi w teraźniejszości. No właśnie cesarzowa doskonale z tą teraźniejszością sobie radzi. No i moi drodzy, dla rybek siódemka mieczy, czyli karta, która mówi o oszustwie, tak? O złodzieju, o oszuście, o kłamcy, więc na to dzisiaj uważajcie, tak? Nie stwarzamy sytuacji, które mogą być jakąś okazją dla złodzieja, tak? Czyli pamiętajcie o zamykaniu drzwi, zamykaniu samochodu, o torebce, o portfelu, o, o nie wiem, o karcie bankomatowej, żeby jej tam gdzieś nie zostawić, powiedzmy. Więc to dzisiaj oczywiście jest ważne. Ważne też jest słuchać dokładnie, co do Was dzisiaj ludzie mówią, bo tutaj mogą być jakieś takie właśnie rzeczy nie do końca uczciwe, mogą być intencje czyjeś nie do końca uczciwe, więc mam nadzieję, że jesteście w stanie to przesiać przez sito i będziecie wiedzieć, gdzie jest prawda. Równocześnie ta karta też mówi o tym, że ty, droga rybo, masz myśleć w sposób taki inny, masz być sprytna, masz działać w jakiś sposób być może zawoalowany, może nie wszystko trzeba od razu kawę na ławę, tak? Jeżeli masz jakiś plan, realizuj sobie go spokojnie, po cichu i dopiero wtedy, kiedy będzie trzeba, to możesz to światu ogłosić. Ale wa- ważna tutaj jest właśnie też taka dyskrecja i no właśnie nie, nie mówienie o wszystkim, tak? Zostawiamy dla siebie pewien, pewien element. No i oczywiście również na bazie tych właśnie jakichś kłamstewek, jakichś nieczystych intencji mogą się tutaj rodzić konflikty i może tutaj gdzieś tam jakaś złość, zemsta, gniew się też w tej karcie pojawić. No i odpoczynek. Odpocznij i zrelaksuj się. Przestań czuć się winny i uczyń własne potrzeby sprawą priorytetową. Więc być może ta kwestia zastanowienia, przemyślenia będzie dla Was też istotna dzisiaj.
No dobrze, kochani, bierzemy aniołki. Bierzemy aniołki. No i wylosujemy sobie trzy rady dla Was, kochani. Ewentualnie, jak macie jakieś pytanie, to może to być odpowiedź. A więc jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. I już będziemy czytać. Grupa numer jeden, moi drodzy, to niewłaściwy moment. Niewłaściwy moment. Ta chwila to nie najlepszy moment na działania związane z tematem, o który spytałeś. Odpowiedź nie brzmi jednak nie, ale jeszcze nie. Uzbrój się w cierpliwość, anioły dadzą ci znak, kiedy nadejdzie odpowiedni czas. Dwójeczka, moi drodzy. Istnieje coś lepszego. Niebiosa przygotowały dla ciebie coś cudownego. Musisz jednak mieć świadomość, że nie jest to ta sama rzecz, jaką ty zaplanowałeś. Spytaj siebie, co byś wolał, otrzymać to, do czego dążysz, czy może coś, co uczyni cię nieporównywalnie szczęśliwszym i bardziej spełnionym. Czasami Bóg ma dla nas w zanadrzu coś tak wspaniałego, że sami nie bylibyśmy sobie w stanie tego nawet wyobrazić. Otwórz serce i umysł na możliwość, że zasługujesz na więcej niż to, o co prosisz. Zaufaj też, że anioły poprowadzą cię w nowych i ekscytujących kierunkach. No i kochani, trójeczka, podejmij działanie. Nadeszła pora, gdy trzeba zacząć działać. Twoje anioły czekają na to, aż zrobisz kolejny krok, dzięki czemu będą mogły pomóc ci podążać ścieżką wiodącą do spełnienia twoich marzeń. Odrzuć zwlekanie i niepewność. We wnętrzu swojego serca wiesz, co powinieneś zrobić. Działaj. Niezależnie od tego, czy jesteś aktualnie skupiony na karierze, sprawach uczuć, czy którymś z pozostałych tematów, spełnienie marzeń nie wpadnie ci po prostu w ręce. Musisz być aktywnym poszukiwaczem tego, na czym ci zależy. Tyle, kochani, na dzisiaj. Życzę Wam cudownego poniedziałku i całego zresztą tygodnia, bo skoro nowy tydzień, no to nowa energia. No i słyszymy się, moi drodzy, już jutro.